Jeśli potrzebujemy policzyć liczbę widocznych czy też nieodfiltrowanych komórek, to możemy po prostu użyć funkcji sumy częściowe, tak żeby policzyć widoczne wiersze albo sumować wartości z widocznych wierszy. I wtedy, jeśli sobie nałożymy filtr, to te funkcje sumy częściowe będą patrzeć tylko na widoczne, nieodfiltrowane wartości. A co w sytuacjach, kiedy do tych filtrów chcemy dołożyć jeszcze dodatkowy warunek, czyli przykładowo konkretnego menadżera, czyli chcemy policzyć kolekcję i liczbę projektów konkretnych menadżerów. Wtedy sytuacja robi się bardziej skomplikowana. Pierwsze rozwiązanie wykorzystuje kolumnę pomocniczą, gdzie mamy funkcję sumy częściowe, która po prostu liczy ile niepustych. Tak patrzy na aktualny wiersz i zlicza niepuste komórki. I ważne także, jeśli ta komórka zostanie ukryta przez filtr, to wtedy zamiast teraz aktualnie widocznych jedynek zobaczymy tam zero. I właśnie tą pomocniczą kolumnę możemy wykorzystać do dalszych obliczeń. I będziemy potrzebowali funkcji suma iloczynów, żeby tak ona sumowała odpowiednie tablice kolumny. I pierwszą tablicę, którą sobie zbudujemy, to jest po prostu tak test dla naszych menadżerów, czyli patrzymy sobie tak w nawiasach na kolumnę menadżera i F cztery blokujemy bezwzględnie, żeby się nie ruszało i przyrównujemy do tego konkretnego menadżera, który nam tu wychodzi. I w ten sposób tak nasza pierwsza tablica to jest tablicą prawd i fałszy. Ale tak do zliczania potrzebujemy wartości liczbowych, dlatego właśnie tutaj napisaliśmy ją w nawiasach i teraz ją mnożymy przez naszą kolumnę pomocniczą. I teraz tak tu będziemy mieli po prostu odpowiednio tam, gdzie były fałsze, tak, czyli nie był spełniony warunek, będziemy mieli zera, a tam, gdzie tutaj no w kolumnie pomocniczej na razie mamy same jedynki, więc będziemy mieli jeden razy prawda, czyli jedynkę. Tak, mamy tutaj te obliczenia, no i jak sobie tą część formułę zamknę, to tak możemy ją sobie skopiować w dół i zobaczyć, że policzy nam aktualnie widoczne wiersze, czyli ile mamy aktualnie widocznych wierszy. A jak sobie to przefiltrujemy, no to od razu mamy, o, zobaczymy, że menadżer A, tak, tylko raz tu się pokazał, jedną kolekcję miał w jesieni, tak, tutaj C, jak sobie zobaczymy, miał dwa razy i to się zgadza, w ogóle nie było B. Ok, to teraz to było po prostu zliczanie tych widocznych wierszy. A co właśnie, żeby dołożyć tu jeszcze liczbę projektów, sumować liczbę projektów, trzeba dołożyć jeszcze jeden argument do funkcji suma iloczynów. I ja to dołożę sobie jako osobny argument, ale też ewentualnie można przemnożyć te tablice, one mają tych samych rozmiary, więc powinno być, tak, być taki sam wynik. Ok, to czyli tutaj tą Kolumnę F cztery zblokuję, zatwierdzam formułę i kopiuję sobie w dół. Tak, i jeszcze raz znowu nakładamy ten filtr i teraz patrzymy na ilość, czyli menadżer A dziesięć projektów, zgadza się, menadżer C trzy plus dziewięć, czyli dwanaście, zgadza się, B wciąż nie ma, D pięć, tak, czyli dobrze policzone. I jeśli możesz mieć kolumnę pomocniczą, to już ostatnia formuła. A jeśli Ci bardzo zależy, żeby nie mieć tej kolumny pomocniczej, to teraz najcięższa formuła i ona tam w środku będzie miała funkcję przesunięcie, która będzie patrzyła na kolumnę, no tutaj nam naj, mi najbardziej pasuje kolumna kolekcja, tak żebyśmy mieli te wartości, które łatwo możemy zliczyć, tak, czyli patrzymy na tą kolumnę, od tej kolumny zaczynamy nasze przesunięcie i teraz o ile wierszy się przesuwamy i na dalszych naszych potrzeb, dokładniej do funkcji sumy częściowe, potrzebujemy tak naprawdę wyciągnąć wszystkie te komórki osobno, jako pojedyncze komórki, nie jako je później tak scalić w jedną tablicę. Jak możemy to zrobić? Po prostu jako argument wiersze podać, tak, sekwencję liczbową od pierwszego niby wiersza, tak, do ostatniego wiersza, ale dokładniej zaczynamy liczyć od zera. Więc jak to osiągnąć? Wstawiamy sobie funkcję wiersz, która patrzy oto na wszystkie wiersze, tak, i odejmujemy pierwszy wiersz, czyli o ten też blokujemy go sobie bezwzględnie. Czyli jak podejrzę argument wiersze, to tutaj teraz zobaczę tablicę od zera do tak, prawie tej ilości wierszy, którą my tu mamy. Ogólnie tyle, ile wierszy, tyle tu mamy liczb, tak, w sekwencji. I to się zgadza, tego potrzebujemy. I teraz jak ta funkcja przesunięcie przesuwa się naszą tutaj tablicę, to my nie potrzebujemy się przesunąć o żadną kolumnę, możemy tu wpisać zero albo w ogóle ten argument pominąć. I teraz istotna jest wysokość. I tutaj wpisujemy sobie jedynkę. I co nam to da? To, że teraz argument, no ta funkcja przesunięcie, to tak naprawdę on tak niby, jeśli zaczynamy od, od pierwszego przesunięcia zero, to tak jest powiedzmy pomiędzy wierszem siódmym a ósmym, tak, czyli pomiędzy nagłówkiem naszym danym. I od tego właśnie tak to pomiędzy bierzemy tylko jedną komórkę, o tak, tą tylko jedną komórkę. I tak każde przesunięcie o kolejny wiersz znowu też bierze tylko jedną komórkę. I te komórki tak, w pamięci Excela są brane osobno, ale jak sobie zatwierdzę i korzystam z tego, że mam rozlewające się formuły, no to wszystkie tutaj zwracają błąd argumentu. Ale jak wejdę w edycję komórki i nacisnę sobie F dziewięć, żeby zwalidować moje dane, to widzę tablicę, tą kolumnę z kolekcji, wszystkie wartości, bo funkcja przesunięcia właśnie zwraca odwołanie do tych poszczególnych pojedynczych komórek. A jeśli to są poszczególne pojedyncze komórki, to my możemy to włożyć w funkcję sumy częściowe Tak, argument tu będzie trzeci, ile nie pustych. O, tu sobie wstawię do nowego wiersza, czyli to jest teraz moje adresy. I jak sobie o tutaj zamknę, zatwierdzę, o to mam same jedynki, tak jak w kolumnie pomocniczej, tylko tym razem mogę sobie naprawdę zobaczyć na filtrze, o, że tu się zaczynają pokazywać zera. I dopiero czwarty wiersz naszych danych, to by się zgadzało, tak tutaj jedenasty wiersz to jest czwarty wiersz naszych danych, jest widoczny, więc widzimy jedynkę. No później no tu już mamy część odfiltrowanych wierszy, więc nam się nie zgadza kolejność, ale tak działa. Czyli mamy tą kolumnę pomocniczą zbudowaną. Jeśli mamy już ją, kolumn, tą kolumnę pomocniczą zbudowaną, no to wystarczy teraz funkcja suma kropka iloczynów. I tu jest właśnie nasz pierwszy, tak, e, pierwsza tablica, ta kolumna pomocnicza, no ale my, ta kolumna pomocnicza jest tak jakby najmniej istotna, jeśli chodzi o obliczanie wartości no, dla nas. Tak? On, musimy ją mieć, żeby faktycznie prawidłowo obliczać, a nas interesuje znowu ten pierwszy przykład, czyli znowu w nawiasach musimy sobie porównanie menadżera tu do tego konkretnego, którego mamy wybranego. Zamykam, mnożę sobie, o, zróbmy to tak w nowym wierszu, tu o, tak zrobimy, o, czyli to jest nasza druga tablica. I a na razie sobie ją zamknę, zatwierdzę i przeciągnę o te cztery wiersze, żeby zobaczyć, że tak tu mamy policzoną tą liczbę, tak znowu liczbę wierszy. Nam jeszcze tak zależy, żeby pokazać też dodatkowy, tak, liczbę projektów, czyli jeszcze jeden argument, no, coś źle nacisnąłem tu, jestem w dobrym miejscu, o, pocz, nie chcę mi zaznaczyć, to jeszcze raz spróbujmy. Jak tu wstawię, o teraz, o teraz mi chce w końcu zaznaczyć, tylko że ja chciałem po prostu, żeby o ten argument był w nowym wierszu, żeby właśnie tutaj niejako te trzy tablice rozdzielić. Tą pierwszą, która nam sprawdza menadżera, później tą drugą, która jest właśnie naszą kolumną pomocniczą i na koniec tą trzecią, która po prostu chcemy policzyć liczbę projektów. Nie po prostu policzyć liczbę widocznych, nieodfiltrowanych wierszy, tylko sumować wartości z tych widocznych wierszy. I zatwierdzam, kopiuję w dół. Tak, mamy wyniki tak jak wszędzie, innych dla wszystkich. I teraz tylko i jesień, przykładowo, tak, wartości się zgadzają. Wybierzmy sobie teraz jakiś inny miesiąc, na przykład lato. O, i możemy zobaczyć, że mamy, znowu teraz tym razem nie mamy menadżera D, tak, kolekcji z lata, a inne wartości, czyli tutaj na przykład C trzy dwa to jest pięć, tak, B siedem, A dziewięć, zgadza się, jak najbardziej nasze formuły działają prawidłowo.